Siemano, cześć, witajcie, z tej strony Cheater. Dziś przychodzę do Was z modyfikacją, czy też raczej narzędziem, dzięki któremu wprowadzimy wiele ciekawych zmian do gry, a które często uważane jest za zbyt skomplikowane i ludzie odpuszczają sobie mody, które go wymagają. Mowa o narzędziu FNIS, czyli Force New Idles in Skyrim, będące często wymaganym przez modyfikacje dodające nowe animacje czy operujące na szkieletach postaci. Przechodzimy zatem do zakładki Files, z której pobieramy FNIS Behavior oraz Spells i Creature Pack. Mimo iż Creature Packa nie będziemy dziś instalować, to warto go mieć, gdybyśmy chcieli kiedyś instalować mody z animacjami dla zwierząt. Po pobraniu aktywujemy jako pierwszy FNIS Behavior, a następnie FNIS Spells. Przechodzimy teraz do plików lokalnych Skyrima, wchodzimy do folderu Data, Tools oraz Generate FNIS for Users. Uruchamiamy Generate FNIS for Users exe z uprawnieniami administratora. W okienku z patchami nie zaznaczamy niczego, ponieważ nie instalujemy obecnie żadnej modyfikacji, która by tego wymagała. Pamiętajcie jednak przy instalacji modów wymagających FNISa o tym, aby sprawdzić, czy któryś z patchy nie będzie Wam potrzebny. Klikamy Update FNIS Behavior. Jak widzicie, zostało dodane 94 animacje dla dwóch modów, czyli instalowanych przez nas wcześniej FNIS Behavior oraz FNIS Spells. Klikamy Exit i wyrażamy lub nie zgodę na utworzenie skrótu na pulpicie. Ja wybieram tak, ale jeżeli nie chcecie kolejnej ikonki na pulpicie, to w Nexusie klikacie na folder z narzędziami i wybieracie Config FNIS. Następnie namierzamy folder, w którym znajduje się plik Generate FNIS for Users exe i klikamy OK. Od teraz FNISa będziemy mogli uruchamiać bezpośrednio z Nexusa. Jest to przydatne, ponieważ każdorazowe dodanie lub usunięcie moda wymagającego FNISa wiąże się z jego uruchomieniem, a następnie kliknięciem Update FNIS Behavior. Instalując FNIS Spells sprawiliśmy, że w zakładce czarów dodane zostały 3 nowe spele, pozwalające dodawać naszemu bohaterowi lub NPC określone animacje. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jak zwykle zachęcam Was do oceniania materiału oraz podrzucania w komentarzach modów, które chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!